W tym roku Galeria Bursztynowa w Ostrołęce obchodzi swoje pierwsze urodziny. Z tej okazji w dniach czwartego maja czternastego czerwca będzie trwała loteria urodzinowa. Na klientów Bursztynowej czekają wspaniałe nagrody. Nagroda główna: samochód osobowy Hyundai i dziesięć oraz voucher na wycieczkę o wartości pięciu tysięcy złotych i osiem kart podarunkowych w formie kart płatniczych na łączną kwotę dziesięć tysięcy sto złotych. Warunkiem wzięcia udziału w loterii jest dokonanie zakupu na kwotę co najmniej pięćdziesięciu złotych brutto w punktach handlowych i usługowych znajdujących się na terenie Galerii Bursztynowej. Tesco i Obi nie biorą udziału w loterii. Za każde wydane pięćdziesiąt złotych przysługuje jeden kupon loteryjny, jednak nie więcej niż pięć kuponów na jeden paragon. Paragon można również łączyć, aby otrzymać minimalną kwotę pięćdziesięciu złotych, jednak nie więcej niż trzy paragony wydane tego samego dnia. Zapraszamy do udziału w loterii. Szanse na wygranie samochodu oraz pozostałych nagród mają wszyscy klienci Galerii Bursztynowej. Losowanie nagród odbędzie się czternastego czerwca o godzinie siedemnastej. Obecność uczestników loterii jest obowiązkowa. W przeciwnym razie wylosowana osoba traci prawo do nagrody.